Dzień dobry Państwu, Jakub Zgierski dla magazynu Polskie Sprawy. Rozmawiam z panem Dariuszem Zalewskim, pedagogiem i nauczycielem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest pan autorem bloga edukacja-klasyczna.pl, na który odsyłamy, ponieważ są tam ciekawe artykuły, jak również książki pana autorstwa. A ja tutaj chciałbym się skupić na jednym konkretnym temacie, mianowicie wolność, która zniewala, czyli taki pewien paradoks, którego wiele osób nie dostrzega, a jest to właśnie rzecz, która jest eksploatowana przez te wszystkie różne nurty pedagogiczne bazujące na tej wolności, na wyzwalaniu się, na emancypacji, czyli właśnie to, że im człowieka bardziej się wyzwoli, tym paradoksalnie staje się on większym niewolnikiem swoich popędów, swoich słabości i tak naprawdę nie może podejmować decyzji takich, jakie by chciał, bo mu nie pozwala na to wola, ogólnie psychika, emocje.
Rzeczywiście, to jest taki główny leitmotiv, można powiedzieć, współczesnej pedagogiki czy współczesnej psychologii. Już właściwie tak od Jana Jakuba Rousseau można powiedzieć, że się zaczęło jak gdyby przestawiać pewien paradygmat. Do tej pory uważano, że jeżeli opanuje się własne słabości, opanuje się własne wady, przemieni je w cnoty, czyli sprawności moralne, no to wtedy człowiek będzie wolny. Wtedy dopiero osiągnie ten stan, który można nazwać prawdziwą wolnością. No bo będzie miał możliwość wyboru. Będzie miał siłę oprzeć się jakiejś słabości, jakiejś, powiedzmy tak, pokusie. A jeżeli będzie miał siłę się oprzeć, czyli będzie miał możliwość wyboru. Bo w momencie, kiedy on nie jest wychowywany, kiedy mówi się, że jest wolnym człowiekiem, że jesteś wolny, możesz robić co chcesz, no to tak naprawdę on nie jest wolny, tylko postępuje za własnym, można powiedzieć, instynktem, popędem. Coś, co jest jak gdyby ponad nim, czy właśnie jest w nim, nim kieruje. I rzeczywiście to jest taki główny temat tak zwanej postępowej pedagogiki, bo jak mówię, to się zaczęło od Rousseau, który powiedział, że dziecko powinno być naturalnie wychowywane, że to tam już się zaczęło, że czym więcej zakazów, to tym gorzej. Później można tak dalej przeskoczyć na przykład do psychoanalizy. To jest to samo. Jeżeli jest zakaz, no to z tego zakazu zrobi się jakiś kompleks, jakaś frustracja i to się odłoży i gdzieś tam w podświadomości z tego będzie nerwica i tak dalej, i tak dalej. Po prostu zmieniono pewien naturalne podejście, które do tej pory wyglądało tak, że opanowuje własne słabości, żeby być wolnym. A teraz mówi się, nie trzeba nic opanowywać, jesteś wolnym niejako od samego początku. Czyli można powiedzieć, że to nie jest wolność, tylko to jest samowola. Samowola, bo człowiek tak naprawdę nie decyduje, tylko postępuje za popędem, za instynktem, za tym, za jakąś potrzebą, która nim zapanowała. On nie jest w stanie powiedzieć swojej woli nie. Czy nawet jak jest w stanie powiedzieć, to nic nie daje, bo i tak ulega słabości.
I w takim ujęciu społecznym, politycznym, do jakich możliwości sprowadza się wybór człowieka właśnie wyzwolonego w tym sensie, no w takim życiu społecznym, politycznym, do czego się to sprowadza? Co on naprawdę może zrobić i właśnie tak dopowiadając, jakie korzyści mają z tego różni ideolodzy czy ludzie chcący sprawować kontrolę?
No to można, skutki tego można zaobserwować chociażby w kontekście reklam, w kontekście gospodarczym. Łatwiej jest takim ludziom cokolwiek, że tak powiem, wprost wcisnąć, pokazać jakąś reklamę, obudzić jakieś proste instynkty, które właśnie w nich są już, bo one nie są w ogóle hamowane. I krótko mówiąc, łatwiej jest sprzedawać. Pewne nawet, bym powiedział, niekoniecznie jakieś godne, dobre rzeczy, ale generalnie wszystko. Czyli w aspekcie, że tak powiem, takim handlowym można łatwiej ludźmi manipulować. No nie znaczy to, że ja tam jakoś jestem strasznie przeciw reklamie, bo reklama jako informacja o jakimś produkcie nie jest czymś złym. Chodzi tylko o to, że dzięki temu, o czym tu właśnie mówimy, że nie formuje się człowieka, tylko go przygotowuje do tej takiej pseudowolności, to wtedy łatwiej jest sprzedać właśnie byle co. Czyli w takim aspekcie gospodarczym to po pierwsze. Po drugie, w takim no, czysto aspekcie też politycznym. Łatwiej jest takim człowiekiem manipulować, łatwiej jest mu cokolwiek tam obiecywać, jakieś wolności, znaczy to, bo jeżeli on jest przygotowany do tego, że ma robić, że zamiast się podnosić wyżej, zamiast jakoś tak duchowo wzrastać, to może robić co chce, no to łatwo wtedy na przykład już nawet w jakimś tam kontekście W kontekście właśnie tak zwanego wyzwolenia w sferze płciowości, podrzucać pewne nowe idee i wtedy taki człowiek no nie jest w stanie nad sobą zapanować, no, bo jeżeli cały czas żyje popędami, żyje instynktami, to również w tym aspekcie politycy, obiecując znowu tą wolność na jakimś tam wyższym poziomie, mogą właśnie odpowiednio takim człowiekiem zmanipulować. Czyli widać, że w kontekście w ogóle życia społecznego, gospodarczo-politycznego tutaj widać już od razu konsekwencje.
Mhm. I ostatnie pytanie w nawiązaniu do tego tematu. Taki główny nurt, który kojarzy się właśnie z takim wyzwoleniem, to jest antypedagogika, czyli zupełnie wykluczenie roli nauczyciela, wychowawcy, rodzica, ponieważ dziecko samo się formuje. Jakie są praktyczne skutki takiego modelu właśnie niewychowania?
Praktyczne skutki takiego modelu niewychowania są takie, no między innymi to jest to, o czym przed chwilą mówiłem, że już jako osoba dorosła ona będzie bardziej podatna na wszelkiego rodzaju manipulacje. W sferze też takiego życia rodzinnego, jeżeli takie idee podaje się dzieciom gdzieś tam, powiedzmy w szkole, poprzez media, to one, a rodzice no, są bardziej konserwatywni tacy, no to wtedy dochodzi od razu do jakiejś eskalacji takich wewnątrz rodzinnych problemów. Wewnątrz rodzinnych problemów. No, mówi się o tej walce, o walce o jakimś takim konflikcie pokoleń, ale tutaj ten konflikt jest jak gdyby tak no, sztucznie podtrzymywany przez to, że mówi się dziecku, że ty jesteś wolny w ramach tej antypedagogiki już tak szeroko rozumianej, a tutaj rodzice ci coś tam zakazują, coś ci nakazują i po prostu, czyli widzimy tutaj też w tym aspekcie. I można powiedzieć też generalnie coś takiego, że człowiek, który nie jest wychowywany do prawdziwej wolności, tylko do takiej samowoli, to on tak naprawdę to do niczego w życiu nie dojdzie. Do niczego w życiu nie dojdzie, no bo jeżeli on nie jest w stanie się skoncentrować na czymkolwiek, zdyscyplinować, żeby dążyć do jakiegoś celu, po prostu nie ma charakteru, no to tego nie osiągnie. To tego nie osiągnie, to nic w życiu nie osiągnie, bo No bo będzie miał po prostu słabą wolę. No i to są tego realne skutki. Ja tylko mam taką nadzieję i tak chyba w rzeczywistości jest, że antypedagogika w sensie jakiejś takiej, byśmy powiedzieli, globalnej, ja już nie mówię o samym kierunku antypedagogika, tylko o takim właśnie podejściu nawiązującym do Jana Jakuba Rousseau, takim naturalistycznym, która właśnie przekształca to podejście do wychowania w ten sposób, że bardziej akcentuje uleganie tym różnym słabościom, to po prostu takie podejście prowadzi do jakiegoś takiego wewnętrznego zubożenia człowieka. Ja bym powiedział nawet już bardzo tak mocno, że no w kontekście zbawienia, no taki człowiek będzie miał problem, żeby się po prostu zbawić. No jeżeli człowiek dla chrześcijanina, dla katolika, no trzeba wymagać, żeby cokolwiek osiągnąć w życiu. No.
Tutaj wymagań nie ma, jest to raczej ograniczenie się do prostych przyjemności, bo one są osiągalne na pierwszy, tutaj na wyciągnięcie ręki.
Tak, tak. I to jest, ale też przez to łatwo jest zdobywać zaufanie tych dzieci, no bo jeżeli ktoś nic nie wymaga, tylko obiecuje jakieś przyjemnostki, no to łatwiej się słucha takiego, niż pokonuje samego siebie, wbrew sobie postępuje.
A w życiu dorosłym, tak w cudzysłowie już dorosłym, to się na przykład głosuje na pomysły 1000 dochodu podstawowego, no bo obiecują, prawda, i dadzą. Więc na tej zasadzie, na tej zasadzie.
Na przykład, na przykład.
Bardzo dziękuję za wyjaśnienie tego tematu.
Ja również dziękuję.
Odsyłam raz jeszcze na edukacja-klasyczna.pl. Można tam znaleźć artykuły, również książki pana Zalewskiego. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.